Dzień dobry kochani w nowym filmiku. Dzisiaj czas na ulubieńców, bo już dość długo ich nie było, takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Pozbierałam tutaj produkty, które, no wszystkie, słuchajcie, przewijały się u mnie na kanale. Wszystkie widzieliście. Jest kilka produktów z kolorówki, ale nie ma ich za dużo, bo ja jakby cały czas używam <laughs> tego samego. Do tego, no oczywiście pielęgnacja. Nie wiem, od czego by tutaj, słuchajcie, w ogóle zacząć. Swoją drogą, jak się światło będzie zmieniać, wybaczcie, ale no nie mam innej możliwości. Musiałam troszeczkę osunąć te rolety, zostawić tyle światła, żebyście mnie widzieli. Musimy sobie jakoś radzić, słuchajcie. Zacznę od produktu, który na pewno niektóre osoby interesuje, bo wiem, że są osoby u mnie na kanale, które także chorują na łuszczycę. Więc zaczniemy od szamponu Maximum Strength Selsun Blue Anti-Dandruff Shampoo Selenium Sulfide 1%. Wersja Medicated, czyli medyczna. To jest szampon, słuchajcie, o pojemności gdzieś tu było 325 ml. Szampon, który akurat nie ta wersja, ja spróbuję Wam może pokazać, jeżeli się uda. Nie, wygląda na to, że się nie uda, ale wierzcie mi, że to ma taki ciemnozielono-butelkowy kolor, troszeczkę odstraszający, powiem Wam szczerze, bo to tak bardziej jak taka zgnilizna <laughs> wygląda, taka mocna, jeżeli chodzi o kolor, ale to jest mało ważne. Słuchajcie, ja, osoba, która ma łuszczycę na skórze głowy, jestem zachwycona. I to do tego stopnia, że na rehabilitację kupiłam inną wersję. To jest akurat nie nawilżająca, której jeszcze nie używałam. To nie jest tani produkt, niestety te szampony są bardzo drogie, ale z drugiej strony, słuchajcie, wystarczy go niewiele. Ja go zużyłam mniej więcej połowę, więc ja już jestem w stanie dużo na ten temat powiedzieć. Całkowicie łuszczycy ze skóry głowy mi nie usunęło, niestety, ale nie swędzi mnie głowa, nie mam problemu, że gdzieś łuski mi się sypią i w ogóle od czasu do czasu gdzieś troszeczkę może jakby suchy skórek się pojawia, ale generalnie rewelacja. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Ja kupowałam ten szampon na Amazonie, czy właściwie oba kupowałam na Amazonie.
Jeżeli macie takie problemy, to polecam Wam spróbować. Gdzie go w Polsce można dostać? Nie wiem, ale na polskim Amazonie też powinien być dostępny. Ten szampon, jak mówię, trzeba niewiele rozpienić, słuchajcie, po skórze głowy, umyć skórę głowy i na moment zostawić, jeżeli chodzi o tą wersję. Tylko właśnie nie pamiętam na ile, ale niedługo, nie wiem, na 2 minuty czy coś takiego, 2-3 minuty trzeba to zostawić, po czym spłukać. Dla niektórych osób nie będzie to szampon, który będzie można używać codziennie. Ja używam codziennie, dlatego że ja no, mam taką skórę głowy, jaką mam i mi to nie szkodzi. Wybaczcie, była przerwa techniczna, bo ktoś się próbował do mnie dobić i no, niestety, niestety, wiecie, musiałam odebrać. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Kolejny produkt to jest produkt, o którym Wam dudnię, odkąd mój kanał istnieje. Produkt, który ubóstwiam i jest to produkt Tani z Balea, kremowo-olejkowy body lotion z olejkiem migdałowym i o zapachu marula. Ma w sobie 40% zawartość olejków, co oznacza, że po rozprowadzeniu ten balsam delikatnie przez pierwsze kilka godzin, bo to wiecie, jest indywidualne, ale przez pierwszych kilka godzin zostawia Wam taką bardzo delikatną, olejkową powłokę na skórze. Ta skóra oddycha, nie macie takiego uczucia, że skóra Wam się poci. Obłędnie pachnie i naprawdę super nawilża, a kosztuje nawet nie 2 euro. Także nic tylko brać. Jeżeli macie suche skóry, macie atopowe zapalenia, to będzie produkt dla Was. Naprawdę, polecam Wam bardzo gorąco. Coś, co <clears throat> właśnie wykańczam. Jeszcze mi na kilka użyć zostało, jak widać. Opla, żeby mi nie wypadło. To jest oczywiście stary odgrzewany kotlet z The Body Shop Chamomile Cleansing Butter, który swoją drogą kupiłam ponownie na zapasy, pomimo że mam dwa inne produkty, które najpierw w kolei będą. Tutaj była jakaś limitowana edycja, w sensie szata graficzna. Bardzo ładnie to wyglądało. Ja ubóstwiam balsamy do demakijażu, ale nie wszystkie się u mnie sprawdzają, bo miałam na przykład z Fluffa i one szczypały mnie niemiłosiernie w oczy, nie sprawdzały się u mnie. Natomiast ze Stars from the Stars miodzio, miodzio. Z Lirene ten o Just Peachy, czy jakoś tak się nazywał, też tragedia. Także To nie jest tani produkt, bo ja Wam powiem, że to opakowanie to jest 90 ml. To opakowanie kosztuje 15 euro. Jezu, ja pamiętam czasy, kiedy ja 9 euro za to płaciłam, słuchajcie. Niemniej jest to naprawdę super produkt, który rewelacyjnie, przynajmniej w moim przypadku rewelacyjnie doczyszcza makijaż z twarzy, nie podrażnia, nie tłuści, można zmyć pierwszą warstwę po demakijażu wodą i dopiero potem na przykład produktem do mycia twarzy. Nie robi mi mgły na oczach, no czego chcieć więcej, także polecam. Dalej mamy produkt, który chyba raz tylko widzieliście u mnie na kanale. I jest to krem do twarzy z Ole Henriksen Transform Sheer Transformation Perfecting Moisturizer Multifruit Acids and Antioxidants. To jest, słuchajcie, krem, który ja <coughs> aktualnie używam od półtorej miesiąca. Półtorej miesiąca, tyle go zużyłam. No powiedzmy około półtorej miesiąca. Tyle go zużyłam. To jest krem, który używam na rano pod makijaż. Na nim trzymają mi się podkłady, kremy BB i tak dalej. Naprawdę rewelacyjnie. Co jest fajne w tym kremie? Fajne było to, że go dorwałam za 9 euro w TK Maxie. Słuchajcie, to po prostu było miodzio. Ale to, co jest fajne w tym kremie, to to, że on ma taką, wiecie co, on ma konsystencję, ja bym powiedziała, trochę taką musowatą. Nie takiego, wiecie, ciężkiego kremu. On świetnie ma tą konsystencję lekką, ale świetnie nawilża. Niewiele go trzeba, żeby rozprowadzić po całej skórze i to uczucie nawilżenia macie przez cały dzień. W sensie nawilżenie jest przez cały dzień. Nie czujecie, że macie ten krem na twarzy. No to nie jest tania impreza, że tak to nazwę, ale jeżeli macie trochę pieniędzy na zbyciu, potrzebujecie nawilżenia, ale w sensie takim, że wiecie, nie macie zniszczonej bariery hydrolipidowej, bo to będzie wtedy za słabe, ale potrzebujecie takiego poprawnego nawilżenia, to ten krem Wam to da. On niby miał też gdzieś tam, pamiętam, na opakowaniu było napisane, że on ma rozświetlać. Nie, on nie rozświetla, ale bardzo szybko się wchłania i naprawdę jest rewelacyjny, no i przede wszystkim bardzo wydajny. Zostaniemy w temacie kremów, słuchajcie, dlatego że mam dwa kremy z Bielendy. Pierwszy to jest ta wersja Hydrolipidium i to jest oczywiście już zużyty produkt, ja go Wam pokazywałam jakiś czas temu w Denku. I tutaj widnieje informacja: krem barierowy nawilżająco kojący, realny wzrost nawilżenia, jak najbardziej. Wzmocnienie bariery hydrolipidowej, naprawdę tak jest. Spadek uwrażliwienia skóry, Zmniejszenie epidermalnej utraty wody. Tutaj nie jestem w stanie nic powiedzieć na ten temat. Zawiera ektoinę, kwas hialuronowy, prowitaminę B5, skwalan, ceramidy, fosfolipidy. Skóra sucha, uwrażliwiona, wymagająca. Moja nie jest sucha, nie jest uwrażliwiona, nie jest nie wiadomo jak wymagająca. Ale ja przez jakiś czas używałam tego kremu, słuchajcie, normalnie do twarzy. I sprawdzał się fajnie, ale któregoś dnia przez, po prostu wiecie, nie miałam nic innego, więc sięgnęłam po ten krem, żeby wysmarować sobie tutaj po umyciu, po wysuszeniu włosów, jak się porobiła moja łuszczyca, znowu suche, takie miałam placki, żeby to nawilżyć. I słuchajcie, od tej pory tylko i wyłącznie w tym celu ten krem używałam, aż go zużyłam. Mam kolejny, Asia mi przywiozła, więc cieszę się niesamowicie. Bardzo gorąco, słuchajcie, Wam polecam, jeżeli macie miejsca przesuszone, bariera hydrolipidowa jest u Was zaburzona, to Wam bardzo dobrze pomoże. No i przede wszystkim, jeżeli jesteście łuszczykami i macie gdzieś miejsca łuszczycowe na skórze, bardzo gorąco polecam. No a teraz używam kremu, który też używam na noc, słuchajcie, na twarz. To jest także Bielenda, tylko to, że to jest wersja czy seria Good Skin Hydra Boost i to jest kwas hialuronowy, trehaloza i trójpeptydy miedzi. Intensywnie nawilżający krem. 7 Day Miracle Skin Program. No, Tutaj jest w ogóle po angielsku i po hiszpańsku tylko napisane. No ale też ma pojemność 50 ml, też z takim dzióbkiem. Już Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o opakowanie, to one wyglądają tak samo. I też rewelacyjnie się, słuchajcie, sprawdza. W takim samym celu jak tego kremu używałam, czyli na miejsca łuszczycowe. Świetnie się sprawdza, jeżeli chodzi o twarz, też rewelacyjnie wygładza, napina i przede wszystkim nawilża. Zdarzyło mi się go też na dzień nałożyć i przepięknie się makijaż na nim trzymał, więc bardzo gorąco Wam polecam. Wszystkie produkty, które Wam dzisiaj pokazuję, będę Wam polecać. Tutaj to jest moje najnowsze odkrycie, a używam już drugie opakowanie, czyli antytranspirant, czy antytranspirant Comfort Fresh z Lidla. Słuchajcie, tani jak barszcz. Ja na składach się nie znam, więc nie wiem, ale on ma w sobie aluminium. Ja nie używam produktów bez aluminium, bo one mnie nie chronią, a mi zależy na ochronie.
To jest kulka, oczywiście. Słuchajcie, rewelacyjny produkt, rewelacyjny. Nie spodziewałabym się, że taki tani jak barszcz dezodorant będzie mnie tak ładnie chronił. To nie jest tak, że ja się po nim w ogóle nie pocę, bo pocę się. Natomiast nie mam, wiecie, takich plam pod pachami, to po pierwsze. Po drugie, nie wydziela się nieprzyjemny zapach. I tak ja wiem, zaraz posypią się komentarze, że nieprzyjemny zapach to tylko wtedy, kiedy pot jest stary i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli ja przykładowo zakładam koszulkę i wychodzę na 6 godzin i się spocę, to wiadomo, że po 2-3 godzinach będzie czuć ten pot. A tutaj właśnie z tym nie mam problemu, więc jeżeli macie problemy z potliwością, spróbujcie. Tutaj produkt, który miałam też po raz pierwszy, kupiłam go tak, wiecie, z ciekawości, no bo był nowy, ale nie pokładałam w nim jakichś tam wielkich nadziei, a zaskoczył mnie niesamowicie. To jest serum z serii Balea Med Ultra Sensitive Intensive Serum z siedmiokrotnym kwasem hialuronowym, koenzymem Q10 i ektoiną. Nie zawiera zapachów, parabenów, barwników i tego typu rzeczy, a także, słuchajcie, ma jakieś tam oznaczenie od niemieckiej organizacji, która zwalcza alergię i astmę, srutututu, srutututu. W każdym bądź razie to wygląda tak. No, oczywiście to serum kupuje się w czym? W kartoniku. I ono ma pompeczkę airless. O, patrzcie, coś mi tu jeszcze wyleciało. Super. Super, że wyleciało, bo będę mogła Wam pokazać. Ma, nie wiem na ile to będzie widać, ma bardzo taką leistą konsystencję, ale, poczekajcie, bo ja tutaj narobiłam bajzlu, ale on jest w sumie pusty, więc dziwi mnie, że to wyleciało. Daje się szybko rozprowadzić, szybko też się wchłania. On ma taką naprawdę, słuchajcie, macie wrażenie, że tutaj jest troszeczkę olejku, troszeczkę wody, tak. To nie jest tłuste, bo to się wchłania, nie pachnie niczym, ale skóra zostaje bardzo przyjemnie nawilżona. To nie jest ciężkie. Widzicie, to już jest, o, nawilżone. To nie jest ciężkie, nie umiem tego opisać, ale to jest rewelacyjne serum i na pewno, na bank do niego jeszcze wrócę. Tym bardziej, że to jest serum, które będzie się zarówno na dzień, jak i na noc sprawdzać, zarówno na lato, jak i na jesień, zimę i tak dalej. Także fantastyczne. Moja skóra bardzo lubiła to serum i też było wydajne pomimo swojej konsystencji.
Maseczka do twarzy. Tutaj mam tylko jedną, ale generalnie nie chodzi o tą konkretną wersję, tylko chodzi o maseczki z tej serii, z Yuti, marka Yuti. To są maski w płachcie, ale w takiej, tu jest napisane Mesh Sheet Face Mask. Taki, jak płatki, powiedzmy w tym kierunku jak płatki z Action. Świetnie wycięta, nie jest, materiał jest porządny, ale nie jest za gruby. Przepięknie nawilża skórę. Jeżeli dorwiecie w DM-ie, to bardzo gorąco Wam polecam, bo to jest zupełnie coś innego niż maski, które do tej pory się używało, czy ja używałam. Naprawdę uwielbiam ten materiał, bo to nie jest tak, że ściągacie, wiecie, suchą, taką cieniusieńką warstwę z twarzy i wyrzucacie. Nie, tutaj taką szmatkę ściągacie po prostu. Coś rewelacyjnego. Płatki pod oczy i będziemy kończyć, jeżeli chodzi o pielęgnację. No to płatki pod oczy. Nic z Was nie zdziwi, jeżeli powiem, że te z Action Cucumber, chociaż wiem, że jedna z Was mi pisała, że kupiła i wszystkie jej strasznie śmierdziały stęchlizną i w ogóle nie wiem dlaczego. Ja nie mam takiego problemu. Te są właśnie też na szmatce, tanie, bo słuchajcie, opakowanie 4 saszetek kosztuje niecałe euro, więc nic tylko brać. Tutaj oczywiście z Balea te Beauty Hyaluron, które mają kwas hialuronowy w sobie. Ja wszystkie płatki trzymam w lodówce. One są takie cieniusieńkie, hydrożelowe, przezroczyste, więc praktycznie nie widać ich pod okiem. Wyciągnięte z lodówki dają w moim przypadku efekt wow. One tą skórę tak jakby takiego boostera nadają. No i oczywiście wiadomo, że opuchlizna i tak dalej schodzi. No i trzecie płatki to są, ja już je otworzę i tylko tak Wam pokażę. To są płatki z Isany. To jest w takim słoiczku, one mają przepiękny niebieski kolor. Nie wiem, czy już pojawił się vlog, w którym mam je na początku właśnie vlogu, jak się z Wami witam. Tutaj jest 16, czy właściwie było 16 par, czyli właśnie na 16 użyć. Tak? Dobrze mówię? Tak, 16 par, czyli 16 użyć, czyli 32 płatki. Bardzo ładnie tą okolicę pod oczami nawilżają. Pomimo że są hydrożelowe, nie są grube, nie osuwają się. Bardzo, bardzo gorąco polecam. Kosztują bodajże 5 euro. Wiem, że Balea wypuściła tego typu płatki, nie udało mi się ich jeszcze dorwać, ale wiem, że są też droższe. No i szybciorem przelecimy, słuchajcie, jeszcze do kolorówki. Krem BB i Tinted Moisturizing Cream.
To jest odgrzewany kotlet, bo to jest ten z Origins, który no, mam drugi rok w użyciu i już mam go na wykończeniu. Jest zresztą w moim projekcie 24 na 2024. Dzisiaj też go mam na twarzy. To nie da Wam mocnego krycia, to Wam jedynie wyrówna koloryt. Także nie zakryje niczego i tak dalej, ale ubóstwiam ten produkt. No a to jest dla mnie totalna w sumie nowość, bo kupiłam tak, o wiecie, po prostu przechodząc złapałam. AA BB Krem seria Pink Aloes Multi nawilżający SPF 15 z ekstraktem z różowego aloesu. Mój jest w odcieniu 01 Light. No teraz już pomału zaczyna być dla mnie za jasny, pomimo że wcale taki jasny nie jest. Możecie zobaczyć. No nie wiem, na ile kamera to odda. No ale jakby nie było, jest niesamowicie wydajny, słuchajcie, bo wystarczy dosłownie odrobina. To no krem BB, więc on nie będzie tak, że Wam dawał nie wiadomo jakiego mocnego krycia, ale daje lepsze niż ten z Origins zdecydowanie. I wiecie, na co dzień naprawdę on mi się nie zbiera, on mi się nie ciastoli, on mi się nie ściera nieładnie i nierówno. Uwielbiam. Kredka do brwi mam ją także teraz i to jest chyba już moja czwarta z tej serii, trzecia albo czwarta, jak się nie mylę. To jest marka Trend It Up i to jest Eyebrow Pen Wasserfest, czyli waterproof, odcień 050. Kredka, którą niestety trzeba, słuchajcie, temperować, dlatego tu jest rysik i tu jest też taka gruba w miarę szczoteczka, którą ja od czasu do czasu rzeczywiście używam. Kredka jest delikatnie woskowa, więc przez to też w miarę szybko się zużywa, ale nie jest droga, nie pamiętam, ile kosztuje. Wpadłam na nią przez przypadek, słuchajcie, jak szukałam następcy mojej kredki z Terra Naturi, z drogerii Mülla Terra Naturi w odcieniu bodajże 03 Kashmir, bo tamtej już nie produkują, a była fantastyczna. No i ta odcień nie jest taki sam, ale jest też bardzo fajna. Róż, który używam, słuchajcie, od grudnia cały czas. Cały czas. Co prawda w międzyczasie zdarzało się, że użyłam coś innego, ale mimo wszystko no w moim projekcie zero jest i on po prostu się nie kończy. Nie wiem, na ile będziecie mogli zobaczyć. On ma już takie dość spore wgniecienie, ale żebym ja dotknąć miała do denka, to niekoniecznie. To jest The Balm Third Date You Make Me Blush. Przepiękny. Przepiękny. On w słońcu tak delikatnie mieni się. On jest, wiecie co, z typu tych Nars Orgasm i tak dalej. Właśnie taki różowo-brzoskwiniowy z drobinkami.
No, coś fantastycznego, ubóstwiam. Kolejny produkt, który też ubóstwiam i który też jest w moim projekcie zarówno 0, jak i 24 na 2024, to jest cień do powiek od Charlotte Tilbury z serii Eyes to Mesmerize i to jest Pillow Talk. Cień, który ma 7 ml, cień, który, no ja już powiedziałabym, że koło roku chyba go będę mieć. Jeszcze na pewno nie cały rok, ale cień, który ja maltretuję cały czas i słuchajcie, ja go na bank zużyję do końca roku, ponieważ zwłaszcza dlatego, że ja w ostatnim czasie używam go non-stop. Dzisiaj też go mam na powiekach. On jest mięciutki, on się daje przepięknie rozprowadzić na powiekach, rozblendować i naprawdę robi efekt wow. Bo macie makijaż delikatny, ale mimo wszystko widoczny i ładny. Ubóstwiam. Mam jeszcze wersję Rose Gold, ale ona już tak mi nie przypasowała właśnie jak ten cień. Nie jest tani interes, ale mogę Wam bardzo gorąco polecić. I na sam koniec produkt, który jest dość nowy, bo kupiłam wcale nie tak dawno temu, ale używam go codziennie i wiem, że będzie to jeden z niewielu tego typu produktów, które w swoim życiu zużyję. Mowa tutaj o Manhattan High Shine Lip Oil. Mój jest w odcieniu 001 Pink Flash, ale one są wszystkie przezroczyste. Ma bardzo duży aplikator. Moim zdaniem jest bardzo duży, ale jest rewelacyjny, słuchajcie. On nie utrzymuje się na moich ustach nie wiadomo jak długo, bo ja wszystko jestem w stanie zjeść, słuchajcie, z ust, wszystko. Nie ma produktu, który na moich ustach trzymałby się nie wiadomo jak długo, ale daje przez jakiś czas ładną taflę. Te usta są nawilżone, bardzo przyjemne, coś fantastycznego. I to by było na tyle. Bardzo długi filmik z ulubieńcami. Jak mówiłam, produkty w większości znacie. Ja wszystko, co Wam pokazałam, polecam jak najbardziej. Dajcie znać, jacy są Wasi ulubieńcy z ostatniego czasu. Mam nadzieję, że nic tutaj specjalnie nie pominęłam i o niczym zapomniałam. Jeżeli tak, no to po prostu powędruję to do następnych ulubieńców. Dzisiaj żegnam się z Wami, zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!